Moi drodzy, dziś wykonamy ekomyjkę ze sznurka jutowego. Zatem zapraszam Was do wspólnego szydełkowania i do oglądania tutorialu do końca. Ekomyjkę zrobimy z uchwytem, tak by mogła nam swobodnie wyschnąć. Będzie też miała taki element trzy D, po to, by móc wyczyścić wszystkie zabrudzone powierzchnie. W filmie pokażę też, jak estetycznie można wykończyć brzeg robótki. Zatem szydełko w dłoń i zaczynamy. Ekomyjki wykonałam ze sznurka jutowego, tak jak już wcześniej wspomniałam, przy użyciu szydełka pięć milimetrów. Moja ekomyjka jest też wielkości takiej zwykłej gąbki do naczyń. Własnoręcznie wykonane ekomyjki dają nam dużo radości. Możemy też nimi obdarować znajomych i bliskich. Ekomyjka może być taką zwykłą ekomyjką, ale może nam też posłużyć jako podkładka pod gorący na przykład czajnik. Pracę rozpoczynamy od pętelki początkowej. Następnie wykonujemy osiem oczek łańcuszka. Oczywiście liczba oczek łańcuszka dowolna. Moja ekomyjka jest też wielkości takiej zwykłej gąbki do naczyń. Mamy osiem oczek łańcuszka i przechodzimy teraz do wykonania pierwszego rzędu. Pierwszy rząd będą nam stanowiły same półsłupki. Dla uzyskania takiego estetycznego brzegu robótki będziemy wbijali się w tylną pętelkę, w tylny brzuszek każdego oczka łańcuszka. Zatem obracamy łańcuszek i wbijamy się w drugi brzuszek od szydełka pierwszym półsłupkiem. Następnie kolejny półsłupek wbijany w tylny brzuszek oczka łańcuszka. Popatrzcie, jak ja to wykonuję. Pamiętajmy o zaznaczeniu pierwszego półsłupka markerem, tak by nam się on nie zgubił.
Pracujemy i spotykamy się na końcu pierwszego rzędu. Pierwszy rząd mamy skończony. Przechodzimy do wykonania drugiego rzędu. Wykonujemy oczko łańcuszka, obracamy robótkę i teraz będziemy się wbijali w pierwszy półsłupek, ale tylko pod tylną pętelkę. Pracujemy, wykonując półsłupki wbijane tylko pod tylnią pętelkę. Pamiętajmy o zaznaczeniu pierwszego półsłupka markerem, tak by nam się on nie zgubił. Pracujemy i spotykamy się na końcu drugiego rzędu. Drugi rząd mamy skończony. Przechodzimy do wykonania trzeciego rzędu. Trzeci rząd i kolejne wykonujemy w ten sam sposób, co nasz drugi rząd. Zatem ponownie oczko łańcuszka, obracamy robótkę i wbijamy się półsłupkiem w tylną pętelkę każdego półsłupka. Pamiętamy o zaznaczeniu pierwszego oczka markerem.
Liczba rzędów zależy od nas samych. W moim przypadku ta wysokość to, tej ekomyjki to jest wysokość gąbki do mycia naczyń. Przechodzimy do wykonania ostatniego rzędu. Ostatni rząd wykonujemy zwykłymi półsłupkami, podobnie jak pierwszy. Zatem wykonujemy jedno oczko łańcuszka, obracamy robótkę i wbijamy się od razu pierwszy, w pierwszy półsłupek półsłupkiem, ale już teraz pod dwie pętelki. Pracujemy i spotykamy się na końcu rzędu. Przechodzimy do wykonania uchwytu ekomyjki. U mnie wykonuję dziesięć oczek łańcuszka na ten uchwyt. Długość tego uchwytu również zależy od nas samych. Przechodzimy do mocowania łańcuszka uchwytu. Postarajmy się, by nasz łańcuszek nie był skręcony. Popatrzcie, jak ja zamocowałam ten uchwyt. Odcinamy niteczkę. Igłą ukrywamy końcówki sznurka. Proponuję ukrywać te końcóweczki po szerokości naszej ekomyjki, a wszystko po to, by nam się te brzegi jeszcze ładnie wyrównały. Ekomyjka gotowa. I te nasze ekomyjki mogą być różnej wielkości. Możemy je wydłużać i poszerzać. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i zapraszam na kolejne tutoriale.